Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym, jak dobrze pamiętam, to już chyba 34. odcinku z cyklu Let's Play, czyli zagrajmy w Grand Theft Auto 3 Fuckers! Yeah! Tak jest, proszę państwa. Dzisiaj wykonamy misję od nowego kontaktu, którym jest Kenji Kasen. Jak dobrze pamiętam, to chyba brat Asuki Kasen, którą mieliśmy okazję już spotkać w poprzednich misjach. Stoimy przed kasynem Kenji's Casino w południowej części miasta. No to co? Zróbmy naszą pierwszą od niego misję. Pierwsza misja nosi kryptonim, dzisiejsza oczywiście, Kanbu Bust Out.
My sister speaks highly of you, though I'm yet to be convinced that a gaijin can offer anything but disappointment. Perhaps you could help deal with a situation that has me at a disadvantage. Of course, failure has its own disgrace. A Yakuza Kanbu is in custody awaiting transfer for trial. He is a valued member of the family. Break him out of custody and get him to the dojo at Bedford Point.
Musimy teraz ukraść radiowóz policyjny. Na szczęście ukradłem Lamborghini. Właściwie to ono stało w moim garażu już wcześniej.
Power Strange, Blue Oyster Cult i utwór Don't Feel the Reaper oraz Fancy z niesamowitym utworem Bolero. Zapraszamy.
Wow, wow, wow. I lagi, no oczywiście, kurwa, bez lagów nie może być gry, hehe. Dobra, o, radiowóz tutaj stoi. Nie warto nabijać sobie wanted level, bo radiowozy zawsze stoją tutaj. Kurwa, tylko nie lagi. Lagi, spierdalajcie. Dobra. Teraz musimy pojechać umieścić bombę w tym samochodzie. Ja sobie uruchomię syrenę, będzie szybciej. Dobra. Skręcamy. O, drifcik się nie powiódł. I lagi oczywiście. O kurwa, już zniszczyłem radiowóz? Wow. Jak to ja to zrobiłem? Dobra, wjeżdżamy do warsztatu 8-Balla. Już sobie przypominam tą misję. Będziemy musieli uwolnić pewnego człowieka Jakuzy z posterunku policji. Akurat ten człowiek znajduje się w więzieniu i naszym zadaniem było, a właściwie będzie, rozwalenie tylnej ściany poprzez wybuch bomby, którą właśnie umieściliśmy w naszym samochodzie.
Dobra. Możemy wyłączyć syreny. Teraz niech brama się otworzy. I słyszę, że kogoś leją po mordzie. No, ładnie kogoś leją. Dobra. Aktywuję bombę. Spierdalam stąd. Ściana poszła. Zyskaliśmy trzeci poziom Wanted Level. Idę po kolesia, którego właśnie mamy odbijać. Siadaj, Kambu. Bo tak chyba się zwiesz. Akurat będziemy musieli przemalować samochód, więc myślę, że tego Sentinela zwiniemy. Dobra, jedziemy. Zapierdalamy, uciekamy stąd czym prędzej. No! A w tle gra fajny utwór. Jest to znany klasyk The Doors, proszę państwa. Mam nadzieję, że lubicie muzykę rocka progresywnego. Jeśli to psychodeliczny, to jest prędzej rock. To był The Doors i utwór pod tytułem People Are Strange. Jeden z moich ulubionych, chociaż mój najbardziej ulubiony utwór tego zespołu to utwór The End. Dobra, ale koniec pierdzielenia o muzyce. Czas skoncentrować się na misji. Właśnie zgubiliśmy pieniądze i teraz musimy odwieźć człowieka Yakuzy do dojo, nie wiem, czyli pewnie pod kasyno. I lagi oczywiście. I zniszczyłem prawe przednie drzwi. Dobra, zmienimy muzykę, bo teraz gra Blue, nie wiem jak to się czyta, Blue Oyster Cult i utwór Don't Fear the Reaper. Polecam. Kurwa, policja znowu mnie ściga? Dobra, mam inny pomysł. Na szczęście to jest jedna gwiazdka, więc może zniknąć łatwo. Trzeba się gdzieś ukryć. No i już zgubiliśmy policję na całe szczęście. I lagi, no kurwa mać. Ja pierdolę. Coś ty tam powiedział? Nie zrozumiałem.
No, kurczę, myślałem, że misja będzie nieudana. Dobra, proszę państwa, zarobiliśmy 30 tysięcy i zakończyliśmy sukcesywnie naszą misję. Także się udało. Dobra, drodzy widzowie, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Zapraszam was niebawem na kolejne epizody z tej wspaniałej gry pod tytułem Grand Theft Auto 3 Motherfuckers! Kabal, mam do ciebie pytanie. Jak oceniasz dzisiejszą misję?
Mission accomplished.
Dobra, dzięki serdeczne. Wiem, że ty mnie rozumiesz. Okej, to ja sobie pojadę ukraść Lamborghini, a w następnym odcinku kolejna misja od Kenjiego Kasena. Także do zobaczenia, trzymajcie się ciepło. No, to pa. Kurwa, pa. Pojebany jestem. Trzymajcie się i pamiętajcie, o, zapomniałem o najważniejszych moich hasłach. Fight for Metal, OPERARI DIABOLI i Peace Through Power, my brothers of Not. Dobrze, trzymajcie się, cześć.